Wyobraź sobie, że jesz zupełnie coś normalnego. Ser, pomidory, rybę i nagle wysypka, ból głowy, kołatanie serca. Brzmi znajomo? Wpisujesz objawy w Google i wskazuje diagnoza. Nietolerancja histaminy. No i co za tym idzie? Konieczność wprowadzenia diety niskohistaminowej. Tylko co jeśli powiem Ci, że to nie jest rozwiązanie? W tym filmie opowiem, dlaczego unikanie histaminy to leczenie objawów, a nie przyczyny. Pokażę Ci, jak dotrzeć do źródła problemu, bo nietolerancja histaminy to zawsze sygnał, że coś w organizmie nie działa tak, jak powinno. Co powoduje nadmiar histaminy? Dlaczego Twoje ciało traci zdolność jej rozkładu? Co możesz zrobić, by wrócić do równowagi? Nie tylko dietą, ale działaniem u źródła. Jeśli chcesz zrozumieć, skąd się bierze nietolerancja histaminy, a nie tylko łagodzić jej objawy, jesteś w bardzo dobrym miejscu. Zapewne wielokrotnie słyszałeś, że nasz organizm dąży do homeostazy, czyli do takich ustawień, które warunkują równowagę. Wyobraź sobie, że Twój organizm to huśtawka. Po jednej stronie mamy produkcję i uwalnianie histaminy, a z drugiej strony systemy detoksykacji, które skutecznie tę histaminę rozkładają. Kiedy obie strony huśtawki są w równowadze, wszystko działa sprawnie. Histamina pełni swoją funkcję i nie daje objawów. Problem zaczyna się wtedy, gdy któraś ze stron zaczyna dominować. Zbyt duża produkcja histaminy lub zbyt mała zdolność rozkładu prowadzi do jej nietolerancji. I to właśnie ten mechanizm jest elementem naszego zainteresowania w przypadku rozwiązywania problemów z histaminą. Zacznijmy od tej strony huśtawki, która odpowiada za wytwarzanie lub uwalnianie histaminy. Przyjrzyjmy się poszczególnym czynnikom, które odpowiadają za zwiększenie ilości histaminy w organizmie. W pierwszej kolejności należy przyjrzeć się naszej mikroflorze jelitowej. To właśnie ona jest miejscem bytowania mikroorganizmów, które mają zdolność bezpośredniej produkcji histaminy. Należą do nich m.in. Morganella morganii, Klebsiella, Citrobacter, Proteus, Enterobacter czy niektóre szczepy Escherichia coli. Z drugiej strony mamy również szereg patogenów, które może same z siebie nie wytwarzają histaminy, ale mogą inicjować jej uwalnianie z komórek tucznych. Należą do nich Helicobacter pylori, pasożyty jelitowe i grzyby z rodzaju Candida. Tak więc widzisz, dokładna diagnostyka mikrobiologiczna jest podstawą do identyfikacji źródła nadmiaru histaminy w Twoim organizmie. Kolejny krok, jaki należy podjąć, aby ustalić przyczynę nadprodukcji histaminy, jest dokładne przyjrzenie swojej apteczki. Istnieją pewne leki, które mogą zwiększyć ilość histaminy. Należą do nich opioidy, np. tramadol, niektóre antybiotyki, penicyliny i cefalosporyny, niesteroidowe leki przeciwzapalne, takie jak ibuprofen czy aspiryna, trójpierścieniowe leki przeciwdepresyjne oraz niektóre leki stosowane w nadciśnieniu tętniczym. Przeanalizowałeś już swoją apteczkę? To teraz czas zajrzeć głębiej, dosłownie, do swoich hormonów. Dlaczego? Bo właśnie hormony, a szczególnie estrogen, mogą mieć sporo wspólnego z Twoją nietolerancją histaminy.
To właśnie on, niczym dyrygent, potrafi nasilać uwalnianie histaminy z komórek tucznych. Ale zanim pobiegniesz na badania, zatrzymaj się na chwilę. Obserwacja Twojego cyklu może wiele Ci powiedzieć. W kobiecym organizmie są dwa momenty, kiedy estrogen przejmuje kontrolę nad progesteronem. Pierwszy to owulacja, która przypada na 14 dzień cyklu. Drugi to końcówka cyklu tuż przed miesiączką. Wtedy poziom progesteronu drastycznie spada, przyczyniając się tym samym do dominacji estrogenu. Jeśli właśnie w tych dniach zauważasz nasilenie swoich dolegliwości, bóle głowy, wysypki, kołatanie serca, problemy z jelitami, niepokój czy bezsenność, to bardzo możliwe, że winny jest nadmiar estrogenów. Dopiero wtedy warto sięgnąć po badania, bo często problem z histaminą to nie tylko dieta, nie tylko jelita, ale właśnie hormony. Kiedy jelita, hormony i leki mamy już pod kontrolą, czas zająć się kolejnym graczem, który potrafi nieźle namieszać w kwestii histaminy. Tym graczem jest stres. To właśnie on poprzez swoje działanie na kortyzol często dolewa oliwy do ognia w tej całej nietolerancji histaminy. Chcesz ujarzmić histaminę? Nauka zarządzania stresem to nie luksus. To podstawa osiągnięcia równowagi na tej naszej histaminowej huśtawce. Na scenę wchodzi ostatni, ale równie istotny gracz – alergeny. To właśnie one dorzucają swoją cegiełkę do przesuwania równowagi w stronę nadmiernej produkcji histaminy. Każdy kontakt z obcą cząsteczką, czy to pyłkiem, roztoczem, sierścią zwierząt, czy składnikiem pokarmowym, może pobudzić układ odpornościowy do działania. A gdy komórki odpornościowe ruszają do akcji, jednym z ich oręży staje się właśnie histamina. W efekcie jej poziom gwałtownie rośnie, a my odczuwamy całą kaskadę objawów. Teraz czas przenieść się na drugą stronę huśtawki, tę, która odpowiada za neutralizowanie histaminy. To właśnie to ramię ma za zadanie utrzymywać poziom histaminy pod kontrolą i zapobiegać jej nadmiernemu gromadzeniu się w organizmie. Przyjrzyjmy się więc, co sprawia, że ten mechanizm zaczyna szwankować. Bo gdy system rozkładu histaminy nie działa sprawnie, to nasz problematyczny związek zaczyna się kumulować, a objawy się nasilają. Po tej stronie huśtawki istotną rolę odgrywają dwa związki. DAO, czyli diaminooksydaza, która działa głównie w jelitach i odpowiada za neutralizowanie histaminy dostarczanej z pożywieniem. Drugim istotnym enzymem jest HNMT, który rozkłada histaminę krążącą wewnątrz naszych tkanek. Gdy aktywność tych enzymów spada, huśtawka przechyla się w złą stronę, a Ty masz problem z histaminą. Co zrobić, żeby temu zapobiec? Musisz wesprzeć pracę obu tych enzymów. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Z jednej strony dostarczając niezbędnych związków do ich pracy, z drugiej poprzez eliminację czynników, które hamują ich aktywność. Jak widzisz, Nadmiar histaminy to często efekt przeciążonej huśtawki. Z jednej strony mamy zbyt dużą produkcję, z drugiej po prostu niewydolny system jej neutralizacji. Dlatego jeśli chcemy naprawdę uporać się z objawami nietolerancji histaminy, musimy zadbać nie tylko o unikanie jej źródeł, ale przede wszystkim wesprzeć nasze własne enzymy. DAO i HNMT. To one są naturalnym systemem bezpieczeństwa naszego organizmu. Jak to zrobić? Jak wzmocnić ich pracę, żeby histamina przestała przejmować kontrolę? O tym opowiem Ci już w kolejnej części. Więc jeśli chcesz poznać konkretne strategie wsparcia enzymów i zapanować nad huśtawką histaminy, koniecznie zostań ze mną i obejrzyj kolejny odcinek.
Sprawdź wcześniejsze filmy i bądź na bieżąco ze swoim zdrowiem.